No na pewno przyjechaliśmy tutaj, żeby praktycznie można powiedzieć 2 miesiące byliśmy izolowani od świata. Nie widywaliśmy się ze sobą, wiadomo, na kamerce treningi, ale na pewno wszystkim to brakowało mimo wszystko, tej atmosfery całej. Przede wszystkim treningów na boisku, na świeżym powietrzu, bo to jest tutaj, można powiedzieć, to wszystko, ta praca można powiedzieć, poza boiskiem jest bardzo ważna, ale tutaj mimo wszystko to boisko weryfikuje. I jak mówię, widać po każdym treningu, że każdy jest głodny gry i każdy chciałby zostawać jeszcze po treningach i grać. I co, wierzę, że będziemy, była to ciężka sytuacja, ale mówię, mamy wszystkich zawodników, którzy są profesjonalistami. Jest tu świetna grupa, świetna atmosfera i myślę, że teraz będziemy podążali tą samą drogą, jaką dotychczas poszliśmy.